Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj znów z nart, znów jestem na stoku, tyle że dzisiaj jadę na Orczyku, bo jestem na stoku akurat zwanym Rusiński. W związku z tym, że tu działa karnet, który kupiliśmy na 5 dni, bo kupiliśmy 5-dniowy. Są różne karnety, 14-dniowe, 5 z 7, 3 z 5, jednodniowe, 4 godziny na godzinę. Natomiast no, na tyle dni, ile my mamy tutaj pobyt, zarezerwowaliśmy sobie na 6 nocy, 7 dni, w związku z tym karnet pięciodniowy jak najbardziej nam się najbardziej opłacał i taki wykupiliśmy. Akurat na tym Rusiński można właśnie jeździć na naszym karnecie, w związku z tym dzisiaj przyjechaliśmy tutaj, ponieważ na Kotelnicy było bardzo dużo ludzi. Tam są momenty, kiedy jest troszeczkę mniej tych ludzi, jest to pora obiadowa, tak między 13 a 15 troszeczkę się rozluźnia, ale naprawdę bardzo mało. 2 dni padało, jesteśmy tutaj od soboty, w sobotę 4 godziny zjeżdżaliśmy i taki karnet mieliśmy, a później kupiliśmy sobie pięciodniowy. W związku z tym właśnie tego pierwszego i drugiego dnia padało, a wczoraj była piękna pogoda, ale nie kręciłam dla Was odcinka, dlatego dzisiaj kręcę właśnie z innej górki, właśnie Rusiński. Są tu dwa stoki, jeden troszeczkę bardziej stromy, tylko z wyciągiem, drugi, na którym właśnie jestem, do połowy ma, można powiedzieć, orczyk, a dalej też ma wyciąg, bo się trasa jeszcze kawałek ciągnie. Ja dzisiaj postawiłam wyłącznie na orczyk, dlatego że szybciej się zjeżdża, szybciej się tym orczykiem wjeżdża, aczkolwiek powiem Wam szczerze, że tu jest bardzo dużo grup dzieci na feriach, które się uczą, instruktorów i tak dalej. W związku z tym w takie gąsieniczki, jak widzicie, no po prostu można wjechać, można komuś zrobić krzywdę, ktoś może nam zrobić krzywdę. Trzeba bardzo uważać. Jeżeli chodzi o ten stok, to właśnie to najbardziej mi tutaj przeszkadza. Na Kotelnicy jest dużo ludzi, no ale wiadomo, są narty, są <laughs> ferie, są takie atrakcje jak narty, ludzie jadą w góry, chcą wykorzystać swoje różnego rodzaju bony, bo nie ukrywajmy, no, rząd troszeczkę się postarał i 2 lata temu chyba dawał takie bony 500 zł, w związku z tym nie ukrywajmy, ludzie zaczęli wyjeżdżać. No i przez to są też większe kolejki i właśnie trzeba tutaj poczekać. Kochani, dajcie znać, czy byliście tutaj na tej stoku Rusiński, jak Wam się podobało. Nie jest najgorzej, powiem szczerze, ale zdecydowanie wolę dłuższe trasy. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się pojechać za granicę i tam spędzić fajnie czas. No natomiast przez obostrzenia i wymogi, jakie tam panują, trzecia dawka nie krócej niż 2 miesiące, no niestety nie mogłam sobie na to pozwolić. Także trzymajcie się i do kolejnego odcinka. Pa, pa.